Po raz kolejny krzyczymy. Ani jednej więcej! Ani jednej więcej! Ani jednej więcej! Ani jednej więcej! Że to hasło pochodzi z Argentyny i to hasło było inspiracją dla kobiet Argentyny, żeby walczyć o legalną aborcję. To chodzi o dziewczynkę zgwałconą, gdzie też była pozbawiona prawa tej aborcji. E, no i to się to hasło ani jednej więcej na cały świat poszło, tak? Że, bo w różnych językach jest. A zielone chusty, wiadomo, to też jest inspiracja Argentyną, a dziewczyny z Argentyny wymyśliły zielone chusty jako kolor pokoju, a nie e, e, jakiś rozrób, żeby pokojowo właśnie wywalczyć o to prawo do aborcji.
Do dwudziestego piątego roku życia dają w szyję, jak twierdzi Kaczyński. Polki boją się umierać w szpitalach. To PiS i Konfederacja podpisali na nas wyrok. Dlaczego tak nienawidzicie kobiet? Wychodzimy na ulicę dla swoich córek, dla wnuczek, dla koleżanek. Wychodzimy na ulicę, bo boimy się o swoje życie. O swoje życie bała się także pani Roxana, która przez trzy tygodnie po odejściu wód leżała w, blis- w bydgoskim szpitalu. Szpital nie ma sobie nic do zarzucenia, ale po naszej interwencji tego samego dnia w Boże Ciało podjęli decyzję dotyczącą usunięcia głęboko upośledzonego genetycznie płodu. Chcemy żyć i decydować.